To jest cud, że to w ogóle chodzi. Ja pierdolę. Zacznę dalej kręcić, jak to w ogóle wystartuje już bardziej. Dobra, ruszyło. System startuje. Linux Mint Cinnamon. Na dysku talerzowym Barracuda Seagate'a 500 giga znajdował się Linux Mate, a to jest Linux Mint. Aha. To nie jest Mate, tylko to jest Mint Cinnamon wersja 19.3 zainstalowana na dysku SSD Goodrama cx400 200, nie 200, przepraszam bardzo, tylko 128 GB. 550 odczytu, 470 zapisu. No jak na taki komputer z 2007 roku to naprawdę skok techniczny będzie do przodu. Na razie trwa uruchamianie, co mu zajmuje sporo czasu. W tym czasie naprawdę można iść sobie kawę zrobić, czy zajarać śluga, bo naprawdę to zajmuje od cholery czasu. Tu mamy jednordzeniowy procesor Intel Celeron, plus do tego 2 GB RAM DDR 400, czy nawet one tam były jakoś bardziej. Proszę bardzo, jest. Jest, mamy. Dobrze, to teraz co musimy zrobić? No, muszę odszukać partycję dyski.
Preferencje. Dyski. Zaraz zobaczycie, jak się w Linuxie formatuje dysk. Jest. Dysk twardy 500. 500 GB. Popatrz, jest, to jest ten. Jak się formatuje w programie dyski w Linuxie? Musimy zrobić pyk. Sformatuj partycję. Nazwa wolumu. Media. Dobra, dla systemu Linux. Dalej. Sformatuj. Żeby potwierdzić i żebyście mogli się jeszcze zastanowić, czy chcecie tego dokonać, musicie jeszcze wprowadzić hasło. Ale ja się nie zastanawiam, wiem, co jest na tamtym. I dziękuję. Trwa formatowanie. To jest ten właśnie Seagate. Ma 500 GB. To był zainstalowany system Linux Mate, a którego chcę wypieprzyć. Tak samo tutaj, tu znajduje się system Linux Mint Cinnamon 19.03 czy 19.3. Ten się nie myli, kto nic nie pije. No i jeżeli chodzi o to, to ten dysk chcę bardzo sformatować, bo on będzie na multimedia. A ten wykorzystuje Western Digital, wykorzystuje jako kopia zapasowa dla wszystkiego na tym komputerze. Proszę bardzo, sformatowana partycja. Kocham te programy Linuxowe, bo one są kurde najlepsze. Mój komputer. I mamy wszystkie nasze dyski. Tu jest właśnie system. Oczywiście tu jest system plików, ale tu jest pokazane, na którym jest system i to jest ten dysk media. Patrzcie, jest czysty. Nic nawet nie mam. Utwórz nowy katalog.
Na przykład. I mamy katalog dupa. Więc tak to wygląda. WDC, kopie zapasowe. Jest pusty, bo jeszcze żadnych nie utworzyłem, bo dopiero ten system postawiłem na nogi. I to by było na tyle. Zaraz skleję wszystkie filmy. I to będzie bajkowe. No i tu mamy inne takie. Menadżer aktualizacji. Znaleziono 176 aktualizacji. Dzisiaj ich nie będę instalował, bo to by zajęło 4 godziny. Dobra. Wyłączymy. A może po prostu uruchomię go ponownie i wam pokażę, jak długo to się uruchamia. Komputer jest z 2007 roku, a płyta jest ASRocka. Więc naprawdę. Jednordzeniowy procesor i zainstalowany 32-bitowy Linux. Ktoś by powiedział, po jaki grzyb ci ten komputer, przecież to nawet nie, do przeglądania internetu to się nadaje, ale do odtwarzania YouTube'a to nie za bardzo. O, to jest model tej płyty. Macie wszystkie informacje. 2 GB RAM. Model tej płyty to jest to, BIOS taki, no i procesor oczywiście, no nie ma szału, szczerze. Uruchomienie tego bydlaka trwa 2 minuty. Teraz potwierdzenie, potwierdzenia jakiegoś. To jest ten dysk w tej szufladzie na kopie zapasowe. Mam jedne razy DVD, CD jeszcze. To jest ten napęd, który był na moim kanale na YouTube pokazany. Ten, który jest fajny taki, co ma jeszcze potencjometr i wejście na słuchawki. No i, a zobaczcie, tu jest taki bajer. Stacja dyskietek, do której mam wreszcie przewód i będzie film jakoś na dniach z tego, jak będę to robił. No a tak komputer jest w obudowie Tracera z 2011 czy 2012 roku. Kupiłem ją razem z zasilaczem, gdzie zasilacz dałem swojemu wtedy jeszcze ze szkoły znajomemu elektronikowi, który powiedział, żebym go wypierdolił do rowu, bo powiedział, że komputer pójdzie z dymem. Się ładuje system. No i coś w tym było. Tak, ten burdel w moim warsztacie, wszystko i nic. System się ładuje. Muszę tu kiedyś zrobić porządek, bo to jest kurde wszystko i nic.
Ale zapierdala maszyna wojny. Proszę, system się ładuje. Tu jest, już wam pokazuję, tu jest ten komputer, który ja znalazłem na gabarytach elektrośmieciach, co ludzie sobie powystawiali. Sobie go przytargałem, płytę główną z niego wyjebałem tak naprawdę, a wpierdoliłem tu swoją płytę główną gigabajta z tego komputera, co był pod mój film z tym nowy stary komputer warsztatowy i tą płytę z tamtej obudowy przeniosłem do tej, bo jest fajniejsza. No i zobaczcie. No i teraz wpisać hasło. Proszę bardzo. I Linux Mint Cinnamon się ładuje. Ja pierdolę. W sumie 3 minuty trwa uruchomienie tego komputera. No, słuchajcie, jeden rdzeń to trochę mu zajmuje. Weźcie sobie, włączcie tylko jeden rdzeń w procesorze i go zostawcie i działajcie na jednym rdzeniu. Zobaczycie, jakie to jest trudne, a jemu to zajmuje kupę czasu. Coś się dzieje, coś się dzieje, kurwa, coś się dzieje. Włączaj się, bo ci zaraz wyjebie siekierą. Nie, naprawdę, szczerze, to zajmuje mu to kupę czasu. Możemy się na przykład pobawić. <laughs> Gdzie tu się wciska? <laughs> No. No i tak to fajnie wygląda. Witamy w Linux Mint. Dostępne aktualizacje. Dobra, to by było na tyle, bo nie mam naprawdę czasu się bawić tym, bo jeszcze filmy z tego... No, wiecie, może coś tu jednak poradzimy. Na ten pierdolnik. Menadżer aktualizacji to raczej nie będzie nam potrzebne. Weźmiemy tutaj. Ustawienia. Może się uda zmienić rozdzielczość. No. Wybór, efekty, animacje, aspekty, języki. Cholera, jasne. Wygląd, motyw, tła. Wybór czcionki, efekt. Kurwa, może tu coś się da zmienić, że to efekty, styl efektów, Cinnamon, dostosuj. Kurwa, dostosuj ustawienia.
Nie no, to nawet nie ma czego dostosowywać. Motyw sobie wybiorę. No widzicie, ten naprawdę ciężko chodzi. Ustawienia. Motywy. O, widzicie? No i dobra, i tyle. Mamy tu wszystko, obszary robocze. Co tak naprawdę dusza chce, to mamy, zobaczcie, full opcji, sprzęt. To jest ten system Linux Mint, szczerze powiem, to jest bardziej rozbudowane niż Windows w ogóle. Ogólne. No, dobra, wyłączam, bo to nie chce mi się dzisiaj już bawić i wam pokazywać wszystkiego, ale będzie film taki specjalny z tego. System się powoli wyłącza. Ale to jest głośne. Ja pierdolę, jakie to głośne.